Jagoda. On jest jeszcze taki letnim <clears throat> moim singlem. No bo jak rwałem jagody, no to właśnie chciałem rwać jagody, tylko że nie mogłem, bo one były, mogły być trujące, więc nie mogłem, więc sorry. O tym dzisiaj wam opowiem, śpiewając o inne, inne zdjęcie. Ale dobra, zaczynamy. Chciałem rwać jagody, lecz ich nie mogłem. Um, um, a dlaczego? Mm, no bo nie wiedziałem. Mm, no bo nie wiedziałem, mm, żeby były trujące. E, mm, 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 e, mm, e, a, mm, no, mm, mm. Jak takie ładne jagody można było nie zjeść? No bo były i wyglądały tak pysznie, jak nic. Hmm. Przychodzi taki moment, że po prostu nic ci się nie chce. Więc o tym opowiada ta piosenka. Bo tak póki co, no póki co chcę zapomnieć o tym wszystkim w całym świecie, nawet o najważniejszych sprawach. Takie właśnie, takie jest najlepsze uczucie w jednym dniu. Właśnie o tym opowiada ta piosenka. Zaczynamy. A, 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 a. A, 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 a. Um, póki co, póki co, póki co, póki co. A, póki co, póki co, póki co, póki co. A, póki co, póki co, póki co, póki co. A, póki co, póki co, póki co, póki co. A, póki co zaczynam coś nowego. Idę gdzieś i takie drzewo. Idę gdzieś i póki co chcę o wszystkim i w całym świecie zapomnieć gdzieś. Mam to gdzieś, że są w świecie ważne sprawy. Y, y. Mam wszystko w głowie zapamiętane, lecz ja o tym wszystkim zapomnieć chcę i mam. Um, po prostu dzisiaj mam to w nosie.
Mm, I lepiej będzie na hulajnodze wiedzieć. Mm, póki co, póki co, póki co, póki co. A, póki co, póki co, póki co, póki co. A, póki co, póki co, póki co, póki co. A, póki co, póki co, póki co, póki co. A, i po prostu swoje dni tracę na czas. I po prostu chcę zapomnieć wszystkim. Chcę po prostu mieć to w głowie zapamiętane, ale o tym nie wiedzieć. Póki co, póki co, póki co, póki co. O, o, póki co, póki co, póki co, póki co. O, póki co, póki co, póki co, póki co. O, póki co, póki co, póki co. O, póki co, póki co, póki co, póki co. O, póki co, póki co, póki co, póki co. O, póki co, póki co, póki co, póki co. A, póki co, póki co, póki co, póki co. A, ej, a, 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 a. A, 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 póki co, póki co, a, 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 póki co, póki co, a, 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 póki co, póki co, póki co, póki co, póki co, póki co, póki co.
Moje słowo ulubione to jest żenada, więc zapraszam.
A, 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 a. A, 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 a. A, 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 a. A, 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 a. A, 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 a. Mm, Żenada, mm, żenada, mm, żenada, mm, żenada, a, a, mm, a, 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 wszystko jest żenada, bo ja kocham to słowo, żenada to moje ulubione słowo. Um, kocham żenadę i ciągle mówię żenada. I po prostu żenada jest super, to jest moje ulubione słowo, bo żenada jest bardzo fajna, bo żenada to super dla mnie słowo, bo żenada no to pojawia się ciągle. Żenada, Hej, żenada, żenada, żenada. Po prostu ja kocham tą żenadę, po prostu żenada jest bardzo super, bo żenada tak, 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 bo to jest żenada, a Stitch w tle, a Stitch w tle, a gdy żenada wchodzi, no to jest żenada, żenada, hej, hej, żenada, żenada, ej, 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 a, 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 a. To jest żenada, bo wiem, że taka żenada, no to będzie okej. Ej, bo to żenada wchodzi gdzieś. Ej, ej, bo to żenadą rządzę i rządzę. Żenada, a, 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 żenada, a, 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 żenada, a, a, żenada, a, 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 żenada, żenada, a, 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 u, u, a, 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 a.
Hejka. Za to, że trzymaliście się ze, ze mną tę <clears throat> godzinę i tam y, kilka minut. Mam dla was niespodziankę. Puszczę wam kawałek piosenki, to taka trochę zapowiedź niedługo. Y, piosenki Piątuś, Piątuś, cza, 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 cza w całości. Y, premierę podam pod koniec marca. No bo teledysk na pewno podpowiem, że będzie w kwietniu. Ale nie powiem kiedy dokładnie. Zaczynamy yy, ten.
Coś cza, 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 piątuś, piątuś, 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 cza, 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 cza. Na, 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 piątuś, piątuś, cza, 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 cza. Na, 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 piątuś, piątuś, cza, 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 cza.
No i jak? Podoba wam się piosenka? Niestety teraz już musimy z wami, muszę z wami kończyć. Bye!